Cześć! Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Jak wam minął pierwszy tydzień szkoły?
Powrót do szkoły po dwóch miesiącach wolnego nie jest łatwy, zarówno dla nas, jak i dla naszych rodziców.
Czasem to oni bardziej przeżywają, że zaczęła się szkoła.
A najbardziej dotyczy to naszych mam.
Dlatego mamy dla was dzisiaj zabawny filmik. Typy mam, kiedy zaczyna się szkoła.
Typy mam, kiedy zaczyna się szkoła?
Oglądajcie! Mama
Mama perfekcjonistka! Jeszcze polski i matma.
Monika, czy jesteś już gotowa do szkoły? Zrobiłam ci śniadaniówkę.
No, właśnie skończyłam się pakować.
Na drugie śniadanie przygotowałam ci śliweczki i orzechy, a na obiad będziesz miała kanapkę i batonik. Tylko pamiętaj, żeby zjeść wszystko we właściwej kolejności. Najpierw kanapka, a potem batonik, nie odwrotnie.
Mamo, no nie przesadzaj, przecież tu i tak wszystko pójdzie do brzucha. A w jakiej kolejności? Jakie to ma znaczenie w ogóle?
No właśnie, to ma zasadnicze znaczenie przy prawidłowym odżywianiu i wchłanianiu składników pokarmowych. Przecież tyle razy ci to tłumaczyłam.
No dobra, dobra, zjem wszystko tak jak chcesz.
Ale co ty zrobiłaś? Jak wrzuciłaś to pudełko tak na książki? Przecież to się wszystko pogniecie, orzechy się wysypią w śniadaniówce. Pokaż mi ten plecak. O rany, jak ty masz wszystko poukładane w tym plecaku? Przecież tłumaczyłam ci, żebyś książki układała sobie według tych lekcji, które masz wszyściutko po kolei. A śniadaniówka rzucona prosto na zeszyty. Monika, opanuj się.
Mamo, nie musi być tak wszystko zaplanowane i perfekcyjne. Czasem w życiu potrzeba trochę spontaniczności i luzu.
Monika, ale czy wiesz, jak takie zorganizowanie ułatwia życie? Jak wtedy można sobie dobrze zagospodarować czas, wszystko zaplanować, wszystko dokładnie zrobić?
Dobra, dobra, mamo, już idę, żebym się nie spóźniła do szkoły.
No właśnie, przecież trzeba iść do szkoły. Poczekaj 20 minut na dojście do szkoły, 3 minuty na zmianę obuwia, minuta na dojście do sali. No szybko idź, bo się spóźnisz. Nie wypada, żeby w pierwszym tygodniu już mieć spóźnienie, nawet kilka sekund.
Dobra, dobra, to już lecę, pa.
Pa, Monisiu, a jak wrócisz, to pamiętaj, żeby zrobić porządki w swoim pokoju.
Dobrze, dobrze, przecież mam czysto.
Czysto, czysto. Nigdy nie jest tak perfekcyjnie czysto. Agatko, a czy ty jesteś już gotowa, aby rozpocząć dzisiejszą naukę w szkole?
Tak.
Agatko, ale jak ty mi odpowiadasz? Czy pani nie uczyła was, że należy odpowiadać całymi zdaniami? Przecież chodzisz już do drugiej klasy, powinnaś to wiedzieć.
Tak jest, mamo. Jestem już gotowa, aby spełnić moje obowiązki edukacyjne.
No widzisz, to się rozumie od razu lepiej.
A będę mogła po szkole pójść z koleżankami na plac zabaw?
No czekaj, czekaj, muszę to sobie wszystko policzyć. Kończysz o 15. Na 16 zaplanowałam obiad, więc za 15 16 musiałabym już być po ciebie na placu zabaw. Tak, będziesz mogła pójść z koleżankami na 45 minut na plac zabaw. Czy to cię satysfakcjonuje?
Taki hagromogran mnie satysfakcjonuje.
Mówi się harmonogram i satysfakcjonuje.
Ale jesteś jeszcze mała, więc trudno ci jest wypowiedzieć niektóre słowa. Z dnia na dzień będziemy jednak dążyli do perfekcji.
Dobrze, mamo. Cokolwiek to znaczy.
Mama!
Mama, panikara!
Agatko, Agatko, szybko, bo spóźnimy się do szkoły!
Mamo, ale przecież to ja, Monika.
A no tak, y, a Agatka gdzie jest?
No, pewnie w swoim pokoju, no bo teraz jesteśmy w moim pokoju.
Ojejku, jejku, pomyliłam pokoje. Dobra, idę do Agatki.
Mamo, mamo, ale poczekaj chwilę.
Ojej, co takiego? Coś ci się stało?
Nie no, u mnie wszystko okej, ale u ciebie, mamo, wszystko dobrze, bo masz nałożoną bluzkę na odwrotną stronę.
Co, bluzkę? Ojejku, co ja mam zrobione? Właśnie coś mi się z tymi guzikami zrobiło, nie mogłam tego zapiąć, nie na tą stronę nałożona faktycznie. A to wszystko w tej panice, w tym stresie, bo to szkoła się zaczęła i po prostu ja chyba oszaleję.
Nie no, mamo, nie przejmuj się, to się czasem zdarzy, po prostu popraw tą bluzkę.
No tak, masz rację, to nic takiego może przemienię, ale znowu mogę nie zdążyć, bo przecież pomyliłam pokoje, miałam pójść do Agatki, a teraz u Agatki mi jeszcze zejdzie. Chwila, przecież trzeba iść zaraz do szkoły, nie, może zostanę w tej bluzce, nie wiem, może zmienię. No co tu robić, już nie wiem.
Spokojnie, mamunia, wyluzuj się, jest jeszcze sporo czasu.
No tak, tak, masz rację. Pójdę zaraz zmienię to, to, to bluzkę i, i idę do Agatki. O nie, nie zrobiłam ci kanapki do śniadaniówki, Monika! I co to teraz będzie? Już nie zdążę, przecież ty też zaraz wychodzisz do szkoły.
Spokojnie, mamo, kupię sobie jakąś zapiekankę albo drożdżówkę dzisiaj, a ty leź do Agatki.
No dobra, to ja idę się przebiorę, żeby tylko ze wszystkim zdążyć.
A masz, a masz, a masz! Fu, fu, fu! Gdybym miał taką broń jak ty, na pewno bym cię pokonał. Jak chcesz, to możemy się wymienić. Dobra, to teraz ty masz to, a ty masz to.
Agatko, za dwie godziny masz lekcję, jesteś już spakowana? A co ty w ogóle robisz? Bawisz się?
Mamo, dwie godziny to kupa czasu. A ja właśnie odkrywam nowe figurki kolekcjonerskie Piratix!
Ojejku, jakie ładne, jakie kolorowe. To chyba jakaś nowość, prawda?
No pewnie, że nowość. Wszyscy teraz w szkole o nich mówią. Jest ponad 60 figurek do zebrania, a ich otwieranie to wielka satysfakcja. Nigdy nie wiadomo, który pirat się trafi. Wow, patrzcie, jakiego tym razem zdobyłam. Dołącz do pozostałych.
A to, co to jest? Ojejku, coś mi wyleciało, Agatko!
Spokojnie, mamo, nie panikuj, to tak ma być. Te złote monety to skarb piratów, a w tej fortecy jest uwięziony jeden z piratów. Ta moneta służy do jego uwolnienia. Wystarczy ją tutaj włożyć, przekręcić i można otworzyć drzwi fortecy. A w środku tadam, nowy piratix. Każdy ma inną broń, którą można się wymieniać. A do tego jeszcze flaga do fortecy.
Wow, widzę, że tych fortec można zebrać aż sześć rodzajów. Mi się trafiła fioletowa forteca, zobacz!
Szybko, mamo, sprawdź, jaki piratix ci się trafi.
Jejku, a nie zaatakuje mnie, jak go otworzę?
Mamo, nie panikuj, przecież to tylko figurka.
Wow, jaki śmieszny, tylko ma jakąś spanikowaną minę.
To zupełnie tak jak ty, mamusiu.
No może i masz rację. O, ale tu widzę jeszcze jakieś inne pudełeczka. Co to jest?
Tu mamy kolejne niespodzianki. Jest tutaj kolejna forteca do kolekcji, wojenna wielka armata. Jest tu jeszcze flaga do tej armaty. I to, co najważniejsze, czyli pocisk. Z trupią czachą. Uuu. Załadujmy pocisk do armaty. Tutaj wkładamy monetę. I uwaga, mamunia, ręce do góry.
O, co się będzie działo?
Piraci atakują!
O, co to było?
Jest! I wróg pokonany!
Mama influencerka!
Mama influencerka!
Ej, mamy jeszcze trochę czasu do szkoły, pooglądajmy sobie coś. Ej, zobacz, na kanale Magic Box po polsku są już nowe animacje z Piratix. Oglądamy to?
No pewnie, siadaj, zrelaksujemy się trochę przed szkołą.
Kochani, witam was w moim kolejnym vlogu. Moje dzieci zaraz idą do szkoły. O, dziewczyny, jesteście? Pomachajcie moim widzom.
Hej!
A wy co, dziewczyny, nie idziecie jeszcze do szkoły?
Zaraz idziemy, plecaki mamy już spakowane, ale chciałyśmy jeszcze sobie coś obejrzeć.
Oglądamy fajne animacje Piratix.
Hmm, ale się tu dzieje. Faktycznie są bardzo ciekawe. Dziewczyny, chciałam na swoje social media wstawić parę zdjęć, także weźcie plecaki, to zrobimy takie fajne fotki przed szkołą. Ej, dziewczyny, wyszły fajne fotki. Mam nadzieję, że będą miały dużo lajków.
Mamo, a zrobiłaś nam kanapki do szkoły?
Y, Kanapki? O, chyba zapomniałam, wiecie co, bo całe rano montowałam Get Ready With Me na TikToka. Po prostu gdzieś tak mi ten czas zleciał, że kupcie sobie jakieś drożdżówki może.
Aha.
Aha.
Dziewczyny, wpadłam na super pomysł. Może zrobię z wami takiego krótkiego shortsa, taki szybki wywiad przed szkołą. Co wy na to?
No, skoro musisz, mamo.
Kochani, a teraz zadam moim córkom kilka pytań o szkole. Monika, jaki jest twój ulubiony przedmiot?
Mm, chyba biologia.
A mój dzwonek na przerwę.
Chyba takiej odpowiedzi się nie spodziewaliście. A przypomnijcie moim widzom, do której klasy teraz chodzicie.
Ja do siódmej.
A ja do drugiej.
Dobra dziewczyny, a wy już lećcie do szkoły. Życzę wam miłego dnia. Pozdrawiam wszystkich, pa!
Mamo, to już wszystko. Możemy oglądać animację Piratix?
Tak, tak, to wy sobie oglądajcie, a ja jeszcze muszę tu zrobić kilka rzeczy w telefonie.
Mama wyluzowana!
Mama wyluzowana! W tym roku szkolnym postanowiłam sobie, że będę się uczyć na bieżąco, żeby później mieć łatwo do jakichś sprawdzianów lub kartkówek. Lekcja pierwsza.
Hej, Kamonia! Ej, ale co ty robisz?
Powtarzam sobie pierwszy temat z biologii.
Co? Dopiero była pierwsza lekcja, pierwszy tydzień szkoły, a ty już się uczysz? Oszalałaś?
Tak, później do sprawdzianu nie będę musiała zakuwać dziesięciu tematów.
Weź przestań, Monika, będziesz się uczyć. Pierwsza lekcja, o!
No, tak się robi z zeszytem w pierwszym tygodniu szkoły.
Ale mamo... Mamo, co ty robisz? Ale to przecież jest mój zeszyt do biologii, dlaczego go wyrzuciłaś?
Dobra, weź się wyluzuj, zobacz jakie słońce, jaka ładna pogoda. Będziesz miała okazję, żeby wyjść trochę na dwór i się przewietrzyć. Przy okazji zabierzesz ten zeszyt. Ej, wiesz co, właśnie wpadłam na super pomysł. Zapowiadają jeszcze taką ładną pogodę. Może nie pójdziesz w piątek do szkoły i pojedziemy sobie na weekend.
Ale mamo, w piątek mam fizykę, to jest nowy przedmiot i od razu będę tak opuszczać?
Oj, weź zluzuj gacie, przejmujesz się jakoś fizyką, ja ci wszystko wytłumaczę i napiszę usprawiedliwienie.
E, No to dobra, spoko. Mamo, a w ogóle dzisiaj przychodzi do mnie Ola, okej?
Ola? Tylko Ola? No masz tyle koleżanek, a zapraszasz tylko Olę. Dawaj, tu wszystkie zrobimy imprezkę, potańczymy, poszalejemy, pogadamy, jakieś chipsiki, filmik. Co ty na to?
No ale mamo, bo nikt nie robi imprez z rodzicami.
Dobra, spoko, zapraszaj wszystkich, będzie fajnie i nic się nie przejmuj, przecież ja niedawno byłam jeszcze w waszym wieku i dobrze wiem, jak się bawić.
No, czy ja wiem, tak w sumie to teraz tak się za bardzo nie tańczy.
Nie tańczy? To co wy robicie na tych imprezach? To sztywniaki jakieś. Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem.
Mamo, wszystko w porządku?
Spoko, wszystko w porządku, ale widzę, że ty też się dobrze bawisz.
No pewnie, że się dobrze bawię. Zobacz, jaką wielką kolekcję piratix uzbierałam. Zobacz, udało mi się nawet zdobyć ultra rzadką figurkę. To złotobrody ze swoją papugą i niezwykłą złotą monetą.
No super jest ta kolekcja Piratix, ale wiesz co, mam dla ciebie jeszcze niespodziankę, poczekaj.
Mamo, ale ja zaraz wychodzę do szkoły.
Oj, dobra, ale ta niespodzianka jest naprawdę mega, nie pójdziesz najwyżej na pierwszą godzinę i napiszę ci usprawiedliwienie.
Hm, no dobra, trochę dziwna sprawa, ale ciekawe, co to za niespodzianka.
Zobacz, mam dla ciebie blistry Piratix i skrzynię skarbów.
Wow, ale fajne!
Chodź, otworzymy to razem. Agatka, w każdym z tych blistrów jest złota figurka kapitana, pięć figurek, złoty tron i złota unikatowa moneta.
Dobra, otwieram. Wow, ile tu saszetek!
Ja mogę otworzyć jedną, please.
No jasne, otwórzmy razem. Zobacz, co tutaj mam.
Wow, jaki megaśny! A ja mam takiego. Jego broń to proca.
Ale ładny, wow! Zobacz, a mi się trafiła złota figurka kapitana.
Popatrz, a ja mam złoty tron, chorągiewkę i złotą monetę.
Ten tron będzie idealny dla naszego kapitana.
No to bierzmy się teraz za ten wielki złoty skarb piratów.
Musimy najpierw znaleźć monetę, żeby otworzyć ten skarb. Tutaj jej nie ma. Sprawdźmy z drugiej strony. Wow, tutaj jest!
No to otwieraj szybko tą skrzynię, już nie mogę się doczekać, co tam jest w środku.
Uwaga! Wkładam, przyciskam i przekręcam. Spróbujmy w ten sposób. To potwór!
Szybko, zamykaj go!
Musimy tą skrzynię otworzyć, jednak w inny sposób.
Może inaczej przekręć ten kluczyk.
Może tak.
Uwaga, otwieram. Wow, to chyba będzie prawdziwy skarb. Sprawdzam, co jest w środku. Popatrzcie, tu jest jakaś wielka saszetka.
Dobra, to sprawdź, co jest w środku.
Wow, unikatowe piratix.
Kolejne mega figurki do twojej kolekcji.
Mama, nadopiekuńcza!
Mama nadopiekuńcza.
O, Agatko, widzę, że pakujesz plecak. Może ci pomogę.
Mamo, ja przecież sobie sama dam radę.
Oj, ale ja to lepiej zrobię, wiesz? Ja ci wszystko ułożę ładnie lekcjami, żebyś miała tak, tak po kolei. Naprawdę, to będzie lepiej, dobrze?
Ale ja chcę to zrobić sama.
Oj, sama, sama, ja chcę ci pomóc, to skorzystaj z tej pomocy. Rodzice, mamusia, przecież jesteśmy od tego, żeby ci we wszystkim pomagać.
Tak, pomagać, ale nie wyręczać mnie.
Ale ja bym chciała, żebyś ty się nie przemęczała, żebyś w tym czasie mogła się pobawić, porobić coś przyjemnego, a pakowaniem to przecież ja się mogę zająć. Naprawdę, to żaden problem dla mnie.
Hm, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
To jest bardzo dobry pomysł. Słuchaj, a w tej koszulce to nie jest ci trochę za gorąco?
Nie, dobrze mi jest. Ona jest taka luźna, przewiewna.
Ale mi się wydaje, że trzeba ją zmienić do szkoły na taką może z krótszym takim rękawkiem, dobrze?
Ale dobra, mamo, nie trzeba, ta koszulka jest dobra.
No ale co ty taka zezłoszczona, taka nadąsana jakaś? Chodź, mamusia cię przytuli, troszkę pocałuje. Agatka, może coś byś zjadła? Może jabłuszko ci przynieść, albo jakiegoś e, banana, albo może ciasteczko, jakiś batonik. Masz może na coś ochotę?
Mamo, ja bym miała na coś ochotę, to bym sobie poszła i to zjadła.
No dobrze, dobrze, jak nie chcesz, to nie. No to idź się teraz pobaw troszkę, odpocznij sobie. O, Monika, jesteś już spakowana. Y, Zawiozę cię do szkoły dzisiaj.
A nie, mamo, nie trzeba. Ja się umówiłam z Olą, to pójdziemy razem na piechotę.
Na piechotę taki kawał drogi w taki upał? To powiedz Oli, to ją też zabierzemy.
Mamo, ale jest piękna pogoda, ja mam dzisiaj dużo lekcji, to się od razu dotlenię przed szkołą.
Dużo lekcji dzisiaj masz, to i plecak pewnie ciężki, pokaż! I chcesz z takim ciężarem na plecach iść do szkoły? Przecież kręgosłup ci się wykrzywi, absolutnie! A do tego w taki upał możesz dostać udaru!
Mamo, dzisiaj upał, wczoraj zimno, przedwczoraj deszcz padał. Dla ciebie każda pogoda jest zła, żebym sama poszła do szkoły.
No bo ja się tak boję o ciebie, że gdzieś jakiś dziki zwierz wyskoczy z krzaków, że cię potrąci rowerzysta na przejściu, że się przewrócisz, że ci się zmoczą buty, skarpetki i się przeziębisz potem. No, no boję się po prostu o ciebie troszeczkę.
Mamo, ale jak się będziesz tak o mnie ciągle martwiła, to się nigdy nie usamodzielnię.
Oj, no bo dla mnie to ty zawsze będziesz taką małą dziewczynką, moją córeczką, taką malutką dzidziunio. To może chociaż plecaczek ci zniosę na dół, ten ciężki, dobrze?
Jak to z taką nadopiekuńczą mamą wytrzymać? Jeżeli podobał Wam się nasz dzisiejszy film z mamuśką, klikajcie łapki w górę!
Łapki w górę!
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Pikniki Agatki i Moniki.
Subskrybujcie ten kanał.
Z dzwoneczkiem.
Do zobaczenia!
Pa!